Pani Marszałkini, Wysoka Izbo. Wiele zła wydarzyło się za sprawą upartyjnienia mediów. Publikowano materiały naruszające tajemnicę sądową. Posługiwano się materiałami z włamań za pomocą Pegasusa. Prowadzona była kampania oszczerstw wobec niezależnych sędziów. Trzeba jasno podkreślić, że to T V P szczuło i jest współodpowiedzialne za śmierć prezydenta Adamowicza, za samospalenie się Piotra Szczęsnego, za kampanię nienawiści, której ja też niejednokrotnie padłam ofiarą. Są współodpowiedzialni śmierci polskich kobiet na porodówkach, migrantów w lasach i tragedii prywatnych wielu osób L G B T. Wspierali wszystkie szaleństwa szeregowego posła Kaczyńskiego. Łamanie konstytucji, walkę z praworządnością, niszczenie gospodarki, wycinkę lasów, podporządkowanie świeckiego państwa Kościołowi, rozkradanie majątku narodowego, oczernianie naszych sąsiadów i atakowanie Unii Europejskiej. Dzisiaj na tej sali możemy i powiemy temu stop. Tak jak PiS zaczął niszczenie Polski od przejęcia telewizji i radia, tak my zaczniemy od uwolnienia tych instytucji i zaczniemy tak nasz proces odbudowy. Zrobimy to!